Po zawodach na Polanie Jakuszyckiej w Szklarskiej biegacze i biegaczki rywalizujący w tegorocznej edycji Polbank Cup, cyklu zawodów organizowanych w ramach Narodowego Programu Rozwoju Biegów Narciarskich Bieg na Igrzyska, przenieśli się do Tomaszowa Lubelskiego. W tej niezwykle urokliwej, położonej na Roztoczu miejscowości rozegrano kolejne dwa biegi. Rywalizacja w pierwszym dniu miała wymiar wyjątkowy, a dla programu ze wszechmiar historyczny. Po raz pierwszy zawodnicy mogli sprawdzić swoje umiejętności w biegach sprinterskich. Trasę o długości tysiąca dwieście metrów przygotowano na terenie kompleksu biegowego Siwa Dolina ze startem i metą na stadionie piłkarskim. Dodajmy trasę trudną, z ostrym zjazdem i zaraz potem stromym podbiegiem.
Trzymaj, trzymaj, bo jedzie za tobą, trzymaj!
Ten fragment sprintu okazał się decydujący dla przebiegu rywalizacji i selektywny, jeśli chodzi o umiejętności zawodników. Właśnie w tym miejscu nie zabrakło dramatycznych momentów i na szczęście niegroźnych upadków. Przed południem zostały rozegrane eliminacje, na starcie których stanęło ponad trzystu sześćdziesięciu zawodników z kilkudziesięciu klubów. To na pewno rekord frekwencji sprintów w Polsce, a chyba i Europie. Począwszy od ćwierćfinałów, walka toczyła się przy sztucznym oświetleniu. I to była kolejna nowość i dodatkowa atrakcja, ponieważ wielu uczestników zawodów nie miało jeszcze okazji, aby biegać w takich warunkach. Skupmy się na sportowej rywalizacji. Niezwykle ekscytującej, bowiem biegi sprinterskie rządzą się swoimi prawami. Kiedy walczy się bezpośrednio z przeciwnikiem, ramię w ramię, naprawdę jest co oglądać. I to niezależnie od kategorii wiekowej, od tych najstarszych, doświadczonych, po najmłodszych, zaledwie dwunasto- i jedenastoletnich, a czasami nawet młodszych, dla których sprint to zupełna nowość. Dominika Hulawy z M K S Istebna S M S Szczyrk okazała się najlepszą sprinterką wśród juniorek B.
Dzisiaj czułam się tak świeżo. Wolę sprinty niż dłuższe dystanse. To było naprawdę decydujące sekundy. Nawet setne sekundy.
Najlepsza juniorka C w tym sezonie, Małgorzata Żółkiewska, swoją świetną dyspozycję potwierdziła również i tym razem.
Małgorzata Żółkiewska na miejscu pierwszym.
Zadanie miała o tyle ułatwione, że startowała na trasach, które zna i na których trenuje na co dzień, choć ona sama nie do końca podziela tę opinię.
Jeszcze nie biegałam nigdy takich poważnych sprintów. E, owszem, mogę się przyznać, że e, nie lubię sprintów. Nawet jeżeli e, trenujemy na, na rolkach w lecie, e, też nie przepadam za szybkimi e, dystansami.
Także jestem zadowolona, że mi się udało pokazać, że jestem dosyć mocna, nawet jeżeli jestem długodystansowcem i udało mi się to pokazać na sprincie.
Kolejne zwycięstwo w Polbank Cup zapisał na swoje konto Tomasz Jurczak. Junior C z klubu M U K N pod Stróżą Miszkowice, podobnie jak większość uczestników tomaszowskich sprintów, nie biegał dotąd przy sztucznym świetle, ale znakomicie poradził sobie w nowych dla siebie warunkach.
Dzisiejsza trasa przy takich warunkach, przy takim no, małym, małej ilości śniegu, bardzo dobrze udało się przygotować trasy i myślę, że, że zawody były bardzo udane. Od początku do końca musiałem ścigać i uważam, że no, udało mi się, choć nie sądziłem, że w sprintach również mogę powalczyć.
Waldemar Kołcun z M U L K S Tomaszów Lubelski czuwał nad organizacją i przygotowaniem tras. To właśnie Tomaszów zapisał się do historii biegu na igrzyska, organizując po raz pierwszy biegi sprinterskie.
No myślę, że te zawody przejdą już do historii narciarstwa biegowego, gdyż rzeczywiście stworzyliśmy tutaj w Tomaszowie dzięki naszym działaniom dobre warunki do uprawiania narciarstwa biegowego. Mamy trasy oświetlone i, i dzięki temu, dzięki władzom miasta, dzięki parciu działaczy Lubelskiego Okręgowego Związku Narciarskiego na przygotowanie tych tras były możliwe rozegranie tych zawodów właśnie w godzinach wieczornych.
Zdaniem delegata technicznego Piotra Karkosza, zawody Polbank Cup to świetna promocja dyscypliny.
W zeszłym roku mieliśmy tutaj w Tomaszowie też taki bieg, startowało dużo mniej zawodników. W tym roku ponad trzysta sześćdziesiąt zawodników. Także z tych zawodników myślę, że będą następczynie Justyny Kowalczyk, Janusza Krężeloka i, i innych naszych znakomitych narciarzy, bo tutaj właśnie, tutaj się w tych w sportach młodzieżowych właśnie no, można znaleźć i im więcej startuje, z tym z większej ilości można wybrać.
Trójka młodych biegaczy uczestniczących w tegorocznej edycji Polbank Cup zgromadziła po dotychczasowych czterech startach po trzysta osiemdziesiąt punktów w klasyfikacji generalnej. Są to Małgorzata Żółkiewska z M U L K S Tomaszów Lubelski, Izabela Marcisz z M K S Halicz Ustrzyki Dolne i Tomasz Jurczak z M U K N pod Stróżą Miszkowice Gimnazjum Lubawka. trzy tysiące pięćset dwa punkty w klasyfikacji drużynowej Polbank Cup po zawodach w Tomaszowie Lubelskim zgromadził M U L K S Tomaszów Lubelski i jest liderem klasyfikacji drużynowej. M K S Halicz Ustrzyki traci do klubu z Tomaszowa siedemset sześćdziesiąt cztery punkty i zajmuje miejsce drugie. Trzeci U M K S Marklowice ma na koncie dwa tysiące sto dwadzieścia dwa punkty. Punkty w klasyfikacji generalnej ma już czterdzieści dziewięć klubów.